Do tej pory pokazywałem pracę na warstwach, ale były to przypadki, gdy odkrywaliśmy warstwy. Czasami jednak musimy postępować odwrotnie, czyli zakrywać, ukrywać, maskować, szczególnie te miejsca, które w późniejszej obróbce mogą być przepalone. Jak to się odbywa, pokażę w tym tutorialu. Zaczynamy, jak zwykle, od wykonania kopii zdjęcia. Dalej krzywe, wyciągamy je. I jeszcze raz. No i widzimy, że tutaj są te miejsca przepalone. Teraz sięgamy menu Layer, Layer Mask i pierwszą opcję. Bierzemy pędzel, ale koniecznie w kolorze czarnym. Wielkość pędzelka dostosowujemy do wielkości obiektu. Przenikanie ustawiamy poniżej pięćdziesięciu procent i próbujemy ukryć troszeczkę za bardzo. I jeszcze musimy zmniejszyć. Niech to będzie około dwudziestu pięciu procent i ukrywamy te przepalone miejsca. Layer i połącz w dół. Tak to wygląda na pełnym zdjęciu. Oczywiście swoją zabawę możemy dalej kontynuować. Ok, no i proszę, nie mamy tutaj tych miejsc przepalonych, które zakrywałyby nam te części mgławicy.